It's popping off like a champagne bottle. So put your hands up.
Cześć, z tej strony screenshotpl i witam Was w krótkim filmiku, który jest zapowiedzią i zarówno wprowadzeniem do mojej najnowszej serii Minecraft wśród modów. Jak widzicie, jestem ubrany w jakąś nową zbrojkę i w całkiem fajny nowy miecz, a resztę tych tajników dowiecie się już w pierwszych odcinkach serii Minecraft z modów, w której gram na około 44 modów stworzonych, 44 modów z paczki ScreenBox, która została stworzona przez moją osobę, a więc zachęcam Was do oglądania tej serii, subskrybowania mojego kanału, komentowania tego filmiku, wyrażania się na temat, co sądzicie o tej serii, czy chcielibyście taką serię. <clears throat> No i nie zapomnijcie dać łapkę w górę, to naprawdę łapka w górę to jest najbardziej motywuje ze wszystkich tych trzech rzeczy, które wymieniłem. A więc zachęcam Was do wyrażania swoich opinii na temat tej serii, bo jeśli nie chcecie serii z modów, to jej nie będzie, a jeśli chcecie, to nie mam żadnych przeciwwskazań i niedługo pojawi się na moim kanale. Wszystko jest przygotowane, ale wszystko zależy od Was. Jeśli chcecie serię, to będzie. Jeśli nie chcecie, to trudno. Zajmiemy się czymś innym. To na tyle z mojej strony. Żegnam Was i jeszcze raz powtarzam. Subskrypcja, komentarz, łapka. Nie zapomnij. Jeśli chcesz, żeby ta była seria, skomentuj i zostaw łapkę w górę. Jedna łapka w górę to świnia. Dobra, nie przedłużając, mówię cześć i nie zapomnijcie wyrazić swojej opinii na ten temat. Hejo!
It's popping off like a champagne bottle. So put your hands up. Your body's moving, so you know you got to.